Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o sposobie na tańszy karnet bojowy sezonu 8. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcia z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, od dokładnie dwóch ostatnich sezonów na kanał Miigao wstawiam wam specjalne odcinki o sposobie na tańszy karnet bojowy kolejnego już sezonu. Sposób ten jest wykorzystywany przez naprawdę sporą liczbę graczy, jednakże wiem, że nadal duża część z was nie wie, jak on działa i jak go dokładnie wykonać. Przykładem tego były wasze komentarze do mnie na live'ach, które brzmiały, jak wykonać dokładnie ten sposób oraz co muszę zrobić, żeby go wykonać. Dzisiaj ponownie, tak jak przez ostatnie dwa sezony, przedstawię wam dokładnie, co musicie zrobić, aby otrzymać taniej karnet bojowy już sezonu 8 w rozdziale drugim. Dodam tutaj jeszcze, że słowo tańszy nie oznacza wcale darmowego karnetu bojowego, ponieważ i w tym przypadku musicie wydać troszkę pieniędzy na grę. A w całym sposobie chodzi dokładniej o zakup ekipy Fortnite w odpowiednim czasie, tak aby objęła ona dzień, w którym przypada start nowego sezonu w grze Fortnite. Według wszystkich obecnych informacji, które widniałem na Twitterze oraz w grze, start nowego sezonu 8 w rozdziale drugim przypada na dokładnie 12 września tego roku. Czyli kierując się datą, musimy zakupić ekipę Fortnite po 12 sierpnia, tak aby 30 dni, w których działała ekipa, objęła również start nowego sezonu 8. Od tego dnia, w którym oglądacie ten odcinek, jest prawie równe 30 dni, tak więc czasu jest jeszcze naprawdę mega i to mega dużo, ale wolę o tym przypomnieć teraz, żeby nie było dużej ilości pytań na ten temat. Tutaj chciałbym jeszcze przetłumaczyć, jak dokładnie działa ekipa Fortnite, ponieważ to w całym tym sposobie jest chyba najważniejszą oraz nie taką prostą rzeczą. A więc ekipa Fortnite po zakupie jest aktywna przez równe, ale to dosłownie równe 30 dni, czyli przykładowo od 28 lipca do 28 sierpnia. W tym czasie każda osoba, która ma ją aktywną, otrzymuje przedmioty kosmetyczne z miesiąca, w którym ją zakupił, czyli z lipca, no i przedmioty kosmetyczne z całego sierpnia. Dodatkowo dostaje ona jednorazowo, i tutaj podkreślam jednorazowo, 1000 fałdolców i kolejne fałdolce otrzyma dopiero wtedy, kiedy ponownie zapłaci za ekipę tego 28 sierpnia. Dużo osób pisze mi ciągle w komentarzach, że za darmo dostała kolejną ekipę, no ale tak to nie działa i każda osoba mimo tego, że zakupi ekipę na przykład pierwszego dnia danego miesiąca, to i tak dostanie tą z kolejnego miesiąca, który właśnie przypada.
W okresie tych 30 dni otrzymują oni również wszystkie bonusy, czyli na przykład jakieś darmowe przedmioty, dostęp do konta premium na Spotify lub ratowanie świata, tak jak to było ostatnio. Na chwilę obecną nie ma już takich fajnych bonusów, jak były jeszcze miesiąc czy tam 2 miesiące temu, ale nadal wszystkie te przedmioty z ekipy warto zakupić, ponieważ dostaje się z nich bardzo dużo rzeczy. No i tutaj właśnie jest ten sposób na karnet bojowy, ponieważ jeżeli nie macie jeszcze karnetu bojowego na ten sezon, to po zakupie ekipy 12 sierpnia dostaniecie dwa karnety bojowe na swoje konto. A dokładniej karnet bojowy na obecny sezon 7, przy czym nie dostaniecie wtedy 1000 fałdolców, no i oczywiście karnet bojowy na kolejny już sezon 8 rozdziału 2. Dużo moich widzów, którzy oglądają moje filmy, korzystają z tego sposobu i do tej pory naprawdę duża część z was z niego nie zrezygnowała i na bieżąco go używa. Ja sam polecam go użyć, mimo tego, że nie jest to może jakiś najlepszy sposób, ale wiem, że jest to jedyny, który obecnie da się wykonać i daje wam dużo przedmiotów. Dodatkowo działa to też w odwrotny sposób, czyli po zakupie ekipy we wrześniu dostaniecie karnet na sezon 8, 1000 fałdolców oraz dwa pakiety przedmiotów do waszej szafki. Problem jest jednak taki, że przedmioty na już październik nie będą wam znane, a w przypadku gdy kupicie ekipę na koniec lipca, będziecie wiedzieć, co dostaniecie od razu pierwszego dnia kolejnego miesiąca. No i tutaj dodam jeszcze, żeby nie zakupić ekipy dokładnie 12 lipca, ponieważ często jest tak, że twórcy gry przekładają datę startu sezonu i końcowo nie obejmie ona daty startu właśnie sezonu. Dlatego też polecam ją zakupić mniej więcej tak 19 lipca, to już tak oczywiście maksymalnie, ponieważ twórcy gry jak już przekładają sezon, to tak mniej więcej o te 5, czasami 7 dni od ogólnej daty startu. Dodatkowo często zmieniałem ją kilka tygodni wcześniej, dlatego polecam na bieżąco sprawdzać zakładkę karnetu bojowego, ponieważ tam znajdują się wszystkie szczegóły odnośnie daty startu. Przy okazji, jeżeli nie ogarniacie za bardzo tego tematu, to w komentarzach zadajcie te pytania, a na pewno jakaś osoba, która ogarnia ten temat, wam pomoże. Dodatkowo na stronie twórców gry znajduje się również cała rozpiska działania ekipy Fortnite i jeżeli serio nikt wam w komentarzu nie pomoże, to tam znajdziecie większość odpowiedzi na wasze pytania. Jeżeli jednak odpowiedzi tam nie będzie, to pozostają wam tylko komentarze pod tym filmem, ale tak jak już mówiłem, na 100% ktoś wam pomoże z tym tematem. Link do tej strony internetowej z pytaniami oraz odpowiedziami postarałem się wstawić teraz do opisu tego materiału lub w przypiętym komentarzu pod tym oto odcinkiem. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące najlepszego sposobu na zakup karnetu bojowego w kolejnym sezonie 8. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie sposobu na tańszy karnet bojowy nowego sezonu 8 w rozdziale drugim. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym sposobie oraz czy korzystaliście z niego w ostatnich kilku sezonach. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry.
tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!